Siedzi Tomek na fejsicie, w kasku Niemca całe życie, coś na twarzy ma za brudno, to nie wąsik, tylko gówno.
Kto tak napisał? Co ty tam miał coś, kurwa?
Dusi się, pomocy.
Co się stało? Co minęło?
Dzwońcie, kurwa, po Meshiego dzwońcie. Woda się komuś gotuje.
Flesza.
Możesz dać już.
I leć na W, ja ci fleszuję od razu potem na wejście do BS-a, dawaj. Dawaj, fleszuję do BS-a wejście. Fleszuję. BS! Nie wiem. AWP! Czekaj. Dobra, podsadzimy się tutaj.
Nie, MK, MK.
Na refrak, na refrak.
0, 0 ma za tym.
Pogowski. Nice, Pogowski!
Kto da tego smoka na zajęcie fajnego?
Bo oni sobie dali.
A to mówię smoka.
Też mieli na sprawdzenie.
Masz flasza?
Smoka.
Ida nie widzę. Lewo mid. Mamy jednego, go, mamy jednego.
Chyba jeden.
Idzie do C.
Źle spalili, źle spalili. Nie wiem, spalił auto i go nie ma.
Patrzę ci kras, co?
Uuuu, dwóch!
Przeskoczył jeden.
Yeah!
Chyba przeszło.
Tak, zginie, on zginie.
Dał ma. Daję. Daję mu.
Co tam się kurwa dzieje?
Ja pierdolę! Jaka walka! Nie, to jest kit.
Ivy, Ivy.
Gdzie on uciekł, ty?
O kurwa.
No ty, no.
O, ej, kochani, Pewor.
O kurde.
Dawaj na raz, ja.
Wow!
Jelo, jelo.
Ale hit.
No cześć.
Super.
Super runda.
Kurwa, skończ się pierdoli.
Nie słychać cię prawie, ale
ja flashuję Alkę tylko i spalę drabę.
To mówię, że cię cicho słychać.
Przyszli. Przyszli elektryk.
Wyszedł elektryk, dwóch. Dwóch leży.
Za Na 6 ma 0, na 6 ma 0, ostatni.
1 za 5 leży.
Za 6 gdzieś zaskoczył Olof, coś takiego, Elka.
Olof trzymam do lewej.
Uuu. A bo zabiłeś tego, co ma 0.
Nie! Kurwa! Nie, co ja zagrałem? No.
Podchodzi longiem, no.
Podchodzę.
Podbiegnie jak masz.
Zero i chyba jest.
No nie, 7 HP, ale zjebałem. Ja bym broń, to bym rozjebał.
Dobra, short.
O kurwa.
Spoko, spoko. Tamten Olof może podchodzić, a drugi był noga głęboko.
Chodź deski, we dwóch może.
Dobra. Chcesz busta?
Tak.
Bo myślę, że ty będziesz przesadzał.
Czekaj. Oni wiedzą.
Ej, widzą mnie tu.
Nie róbmy tego, nie róbmy tego. Cofnij, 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 cofnij.
Kurwa, nie mogę.
Stój tak, chuj tak. Dobra. Proszę. Nie, nie, on też ma biało! On też ma biało, uciekam, ja zabiłem!
Ja
pierdolę! To była...
Co jest? Nie mogę.